Dzień dobry, Jarosław Malczewski, O ceny rolnicze, rynek mleka i przetworów mlecznych, odcinek trzeci. W dzisiejszym odcinku przedstawię Państwu następujący harmonogram. Punkt pierwszy, wprowadzenie, następnie przejdę do cen mleka w Unii Europejskiej i Polsce. W kolejności dalszej omówię notowania cen stricte na rynku polskim, później przejdę do notowań cen na rynku światowym. W kolejnej części przedstawię prognozę cen na rynku polskim i na rynku światowym, a w ostatniej części omówię pomoc dla producentów mleka przewidzianą w ramach tzw. tarczy antykryzysowej, która już niedługo będzie uruchomiona. Zapraszam. Jeśli chodzi o wprowadzenie, to warto wspomnieć, że sytuacja na rynku mleczarskim w Europie i na świecie jest nadal stabilna. Ceny produktów mleczarskich są w zasadzie niezmienne w ostatnich tygodniach, a produkcja mleka w Europie i w Polsce przekroczyła już szczyt sezonowy, dlatego ze względu na wysokie temperatury nastąpiły lekkie spadki produkcji. Oczywiście wspomnieć należy, że nadal na sytuację gospodarczą w kolejnych miesiącach wpływ będzie miał rozwój pandemii koronawirusa, który jest o tyle istotny, że w niektórych krajach Unii Europejskiej i Europy nasila się. Także jest to niepokojące zjawisko. Jeśli chodzi o ceny mleka surowego w Unii Europejskiej, to tu posłużę się danymi Holenderskiego Związku Rolników LTO i zgodnie z tymi informacjami w czerwcu 2020 roku średnia cena mleka wypłacona przez wiodące mleczarnie w Unii Europejskiej wyniosła 32,24 eurocentów za 1 kilogram. I wspomnieć należy, że jest to cena o 4 eurocenty wyższa w stosunku do ceny notowanej w maju 2020 roku. Dlatego zgodnie z tym, co przewidywaliśmy, nastąpił już wzrost ceny. Jeśli chodzi o rynek polski, no to w zasadzie tego jeszcze mocno nie widać, dlatego że na razie mamy dane dotyczące ceny mleka w skupie w czerwcu i ona wynosi nieco powyżej złoty 30, natomiast wartością kierunkową jest oczywiście cena mleka przerzutowego w Polsce, która w chwili obecnej wynosi około złoty 42 za litr. Jeśli chodzi o ceny mleka w poszczególnych krajach członkowskich Unii Europejskiej, no to wyglądały mniej więcej one następująco. W Holandii około 31 eurocentów, we Włoszech 37 eurocentów, w Belgii 28 eurocentów, we Francji około 34. Jeśli chodzi o Niemcy, no to około 30-31 eurocentów, w Danii 32 eurocenty, w Wielkiej Brytanii jest istotny spadek 28 eurocentów, w Irlandii 30 eurocentów, z kolei w Finlandii 35, Jak wspomniałem, w Polsce około 31 eurocentów, w związku z tym plasujemy się, można powiedzieć, w średnich cenach Unii Europejskiej. Jeśli chodzi o notowania cen produktów gotowych, w zeszłym tygodniu odnotowaliśmy minimalny spadek cen mleka w proszku i cena mleka w proszku odtłuszczonego wyniosła od 8,90 do 9,40 za kilogram. Jeśli chodzi o cenę pełnego mleka w proszku, wahała się ona od 11,40 do 11,80 i była ceną niezmienną w stosunku do notowań z zeszłego tygodnia. Za to wzrosła cena masła, w tej chwili około 15,30 za kilogram i jak wspomniałem wcześniej, również istotnie wzrosła cena mleka przerzutowego, która ewidentnie wskazuje trend wzrostowy, który wskazuje cenę około złoty 42 netto za litr. Jeśli chodzi o notowania z rynku światowego, to w Unii Europejskiej przeciętnie mleko w poprzednim miesiącu, w lipcu, kosztowało 32,6 eurocenta, masło kosztowało 3420 euro za tonę i to był wzrost o 2,5%, a z kolei mleko w proszku przeciętnie podrożało do 2130 euro i to jest wzrost o 0,6%. Jeśli chodzi o notowania w Global Dairy Trade, czyli giełdy nowozelandzkiej, to wspomnieć należy, że aukcja dotycząca produktów mleczarskich, która odbyła się 4 sierpnia, była odnotowana ze dość istotnym spadkiem w głównym indeksie około 5,1%. Jeśli chodzi o notowania cen w poszczególnych produktach, to bezwodny tłuszcz mleczny wartość wzrosła o 3%, masło spadło o 2,8%, maślanka w proszku spadek o 6,5%, spadek sera cheddar o 5,3%, laktoza wartość jej wzrosła o 5,7%, odtłuszczone w proszku 4,6% oraz pełne mleko w proszku no dość istotny spadek 7,5%. Tytułem podsumowania. Od maja można zauważyć stały wzrost w cenach masła, co widać w notowaniach na rynku polskim. Cena mleka w proszku właściwie nieznacznie waha się od tygodni, podczas gdy ser cheddar po długiej i stabilnej fazie wzrostów od początku maja do końca lipca notował wzrost, teraz notuje delikatny spadek. Z kolei w niektórych kategoriach produktów ceny są cały czas poniżej poziomu oczywiście z poprzedniego roku. Wynika to z najnowszych danych które zgromadziliśmy z Obserwatorium Rynku Mleka Komisji Europejskiej. Należy to wyjaśnić w ten sposób, że producenci unijni są obecnie w stanie oferować na rynku światowym pełne mleko w proszku i ser cheddar tańsze niż konkurenci z USA i Oceanii, a z kolei sytuacja, jeśli chodzi o masło, jest odwrotna, dlatego że Europejczycy są w stanie, są wyraźnie przebijani cenami z Oceanii USA. Jeśli chodzi o prognozy na 2020 rok, one się w zasadzie powielają z tymi, którymi dokonaliśmy wcześniej, dlatego że produkcja w Unii Europejskiej może osiągnąć poziom około 144 milionów ton. To będzie wzrost około 0,7%. Jeśli chodzi o z kolei ostatni wątek, który chcieliśmy tu Państwu przedstawić, to jest pomoc dla producentów mleka. I tu tytułem takiego ogólnego wprowadzenia pomoc ta jest zróżnicowana od wielkości stada i dla minimum trzeba posiadać 3 sztuki produkcyjne i tu pomoc do 20 sztuk, czyli od 3 do 20 sztuk jest przewidziana w kwocie 1000 zł. Z kolei w przedziale od 21 do 49 sztuk jest to pomoc 2000 zł i z kolei pomoc najwyższa, czyli kwota 3000 zł jest przewidziana dla gospodarstw posiadających powyżej 50 sztuk. Tytułem podsumowania, w mojej ocenie ta pomoc nie do końca jest poprawnie wyliczona, dlatego że ona powinna być liczona nie skokowo, tak to jest, jak to jest przewidziane w tych przepisach, tylko pomoc powinna być przewidziana w charakterze progresywnym, czyli trudno zresztą uzasadnić, że rolnik, który ma 20 sztuk, dostanie 1000 zł, a rolnik, który ma 21 sztuk, już dostanie 2000 zł. To jest jakby pierwsza uwaga. A druga, że nie ma tu absolutnie przewidzianego parametru związanego z faktycznie poniesionymi stratami, dlatego że notowania cen z rynku polskiego w sposób wyraźny wskazują, że cena w maju i czerwcu, czyli w okresie, w którym w zasadzie pandemia odcisnęła największy wpływ na rynek mleka, spadła niewiele, co nie znaczy, że w wielu mleczarniach, które produkowały na rzecz sektora gastronomicznego, czy też były eksporterami, ta cena nie spadła więcej i w tych akurat obszarach ta pomoc byłaby szczególnie potrzebna, natomiast no, takie są przepisy i w zasadzie tu do nich należy się dostosować. Dlatego zachęcam oczywiście do składania wniosków. Tyle tytułem dzisiejszego odcinka. Zachęcam do obejrzenia odcinka za 2 tygodnie, który będzie przedstawiał świeże notowania cen. Dziękuję bardzo.